Kto powiedział, żeby obejrzeć dobry film, trzeba pójść do kina albo urządzić sobie domowy seans? Rada Osiedla Jaroty przy współpracy z Miejskim Ośrodkiem Kultury postanowiły wyciągnąć kinomanów na świeże powietrze. Letnie kino pod chmurką odżywa więc w Olsztynie na nowo, bo niegdyś bardzo popularne przegrało próbę czasu z nowoczesnymi salami kinowymi i multiplexami.
Kiedyś przed lat, jakieś dwadzieścia trzydzieści lat temu, było modne w Olsztynie kino letnie. Między innymi na Zatorzu było, między innymi było kino też dworcowe, czynne całodobowo. A wobec tego w ramach współpracy z MOK-iem, a współpraca nam wspaniale się układa, pozwoliliśmy sobie zorganizować cykl seansów kina na Jarotach.
W tym roku Kino Letnie na Jarotach zaprezentuje cztery seanse amerykańskich filmów komediowych, a cały projekt odbywać się będzie pod hasłem Roześmiane lato.
Myślę, że jest to doskonały sposób na spędzanie wolnego czasu, tym bardziej latem, żeby nie spędzać go w domu, żeby nie spędzać go przed telewizorem.
Pierwszy pokaz kina letniego w ramach Olsztyńskiego Lata Artystycznego odbył się dwunastego lipca, a widzowie obejrzeli komedię pod tytułem Sposób na blondynkę. Miłośników kina pod chmurką nie zniechęciła nawet kiepska pogoda. Mało tego, już zapowiedzieli, że nie opuszczą kolejnych seansów. Przyjdą panowie na kolejne seanse?
Tak.
Przyjdzie pan na kolejne seanse?
No tak, ja bywam na wszystkich.
Ja byłam w tamtym roku też na jednym i bardzo mi się podobało, tak? No, a teraz ja, jeżeli będą, to oczywiście, tylko że szkoda, że tak mało osób jest po prostu.
Projekcja kolejnego filmu olsztyńskiego kina letniego pod gwiazdami odbędzie się dziewiętnastego lipca i będzie to komedia pod tytułem Marley i ja.